Let's go.
Cześć i siema, dzisiaj wam pokażę e, World War dwójkę, czyli to o czołgach. No i jak widzicie, tutaj sobie jedziemy Tigerem i, i trzeba coś sklepać. Widzę, jakieś samoloty na nas lecą, no nie wiem, co to ma być. Dobra, trochę przyspieszymy. Kolega rozwalony, dobra, hamulec. Silnik gasimy. Nic, F pięć, celujemy. Spróbujemy coś, o kurde, dużo ich. Spróbujemy ich sklepać. No zobaczymy. A, jak pięknie od razu za pierwszym. Mm, mm, mm. Tylko nie rozwaliłem go. Fuck. Pod niego, kurde, peszek. Dobra, jednym się zajmijmy. Strasznie szybko strzelają. Teraz chyba już. Nie, dalej? Skurczysyn. Aj, dostałem. Dobra, już po nim. Pali się. Łohoho, ale go wysadziło.
Geladen. Geladen.
Au. Au.
Geladen.
No. Au, kurcze pieczone. Zaraz ich nauczę porządku, jak to trzeba. Ładnie. Kurde. Kurde.
Geladen. Geladen.
No żeż w dupę, no.
Scheiße, wir sind getroffen. Geladen.
Dobra. Skasowany. Ej, nie, no co to działo? Co to mnie nawala? A tu skubane. Dobra. Chyba tyle.
Uhr T vierunddreißig.
Dobra, tamtych trzeba...
Panzergranate neununddreißig.
Łohoho.
Schuss. Geladen. T.
Misja ukończona, co? Zabiłem już wszystkich? Co to ma być? Super, zrobiłem. Tutaj Krys, jeśli Ci się podobało, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj. Pomożesz mi tym rozwinąć mój kanał. Dzięki wielkie.